Cześć, witajcie na kanale motoinfo kropka p l. Dzisiaj są wyniki testu długodystansowego odnośnie czyszczenia katalizatora. Jakiś czas temu, jakieś parę miesięcy temu wrzuciłem filmik, jak czyściłem katalizator w Suzuki Swift. Odcinek o teorii nagram wam później. Dzisiaj skupimy się na wynikach. Więc tak, jakiś czas temu wrzuciłem odcinek na temat czyszczenia katalizatora. Co i jak, dlaczego dowiecie się w teorii, odcinku pod tytułem Teoria. E, no i dzisiaj są wyniki. Zobaczcie, za pierwszym razem, nie wiem, który z tych się podaje, ale chyba ten się podaje do przepustnicy. Chyba ten, e, bo te mają te oznaczenia pomarańczowe, a tu ten... Ta, i tu jest ten wtryskiwacz do przepustnicy. Za pierwszym razem podałem dwa środki. Ten do przepustnicy, ten do paliwa, do, do zbiornika z paliwem. E, no i niestety to nie zdało egzaminu. Po, może po tygodniu wyskoczył znowu błąd katalizatora. A zrobiłem wszystko tak, jak zalecał producent e, i samochód ożył, tak, przyznaję, samochód po czyszczeniu, po czyszczeniu przez przepustnicę i po wlaniu tego środka było widać różnicę w przyspieszeniu, było widać różnicę w falujących obrotach silnika. Tak, jadę do tyłu, czekajcie, <laughs> ręcznego nie zaciągnąłem. Fakt, było widać różnicę. No ale niestety ten błąd po tygodniu lub nawet wcześniej wyskoczył. Postanowiłem dokupić dwie puszki, które wlewa się do zbiornika z paliwem. Dwie puszki wlałem i po wlaniu tych dwóch puszek na pełny zbiornik paliwa, mam około pięćdziesięciu chyba pięciu litrów zbiornik, e, przejechałem się po trasie dość, dość energicznie, czyli utrzymywałem dość wysokie obroty z rzędu nawet chyba czterech tysięcy obrotów. No i słuchajcie, stał się cud. Zrobiłem chyba dwa czy trzy razy trasę Lublin-Puławy, zrobiłem niecałe Lublin-Puławy i Puławy-Lublin i tak dwa razy i tak utrzymywałem wysokie obroty. Później jeszcze pojeździłem trochę ekspresówką podmiejską, nie zapuszczałem się tak daleko, tylko pojeździłem, pokatowałem ten silnik na wysokich obrotach, trochę na ekspresówce. No i fakt, pomogło. Słuchajcie, pomogło, pomogło od tamtej pory do, do tydzień temu, jak, jaka to była data, czekajcie, zaraz wam powiem. Tydzień temu była data, dzisiaj jest dwudziesty czwarty, kalendarz. Nie lubię tego telefonu, bo nie mogę sobie wejść w kalendarze. To był mm, siedemnastego maja, no wtedy, wtedy grzebałem przy samochodzie i niestety wyskoczył mi błąd katalizatora. Ale słuchajcie, jeżeli nie macie wyjścia lub chcecie mm, na przykład sprawdzić, czy ten specyfik, ten preparat pomoże na wasze falujące obroty silnika lub czy jednak w waszym samochodzie może zda to egzamin, no to możecie spróbować, no bo taka puszka ile kosztuje tam niecałe dwadzieścia złotych, chyba w, na Allegro jest w promocji za siedemnaście złotych pucha jedna. To wam powiem, że ja jestem z tego specyfiku, no można by powiedzieć, nie w stu procentach zadowolony, no ale spełni moje oczekiwania, bo kiedy ja zamieściłem ten filmik na internecie, aż muszę zobaczyć.
Czekajcie, już robimy czyszczenie katalizatora. Trzy miesiące temu dodałem ten filmik, no. No to słuchajcie, trzy miesiące po aplikacji tych dwóch, czyli pierwszym razem aplikowałem jedną tą i jedną tą do przepustnicy i za drugim razem aplikowałem dwie do paliwa i na trzy miesiące spokój. Zobaczymy, jak będzie później. Fakt, że ja nie oczekiwałem tego, że ten mi błąd katalizatora zniknie, tylko oczekiwałem to, że uda mi się wygrać walkę z nierównymi obrotami silnika, które były wywołane przez zakłócenia sondy lambda, bo sonda lambda, ale to już wam opowiem w odcinku teorii, bo to długo gadania. Ktoś tam jest? Tak, ktoś tam jest. Dobra, zwijamy się stąd. Później wam dogram. Dobra, <laughs> muszę wam dograć końcówkę, bo nie lubię, jak ktoś mnie obserwuje podczas nagrywania, bo to takie dosyć dziwne jest. E, e, a sobie nagrywam, wyjechałem sobie dzisiaj tak z domciu i sobie tak luźno nagrywam, kręcę. Słuchajcie, to co ja chciałem uzyskać, uzyskałem. Obroty mojego silnika nie falują. Teraz mam klimę włączoną, także, bo musiało mi szybę odparować. To obroty będą trochę drgać, ale zobaczcie, wyłączam teraz klimę. Patrzcie, co się dzieje z obrotami. On jest jeszcze zimny, bo nie ma nawet dziewięćdziesięciu stopni. No ale obroty trzymają się, nie, nic nie faluje. Także to, co ja chciałem uzyskać, to uzyskałem. Mm, nie jest to rozwiązanie, które zastąpi wam wymianę katalizatora. Jeżeli macie taką możliwość, wymieńcie katalizator. Nie jest też to rozwiązanie, które wyleczy wasz samochód um, z zatkanego katalizatora. Nie jest to specyfik, który jakimś cudem o, rozpuści ten cały nagar w katalizatorze i katalizator będzie czysty. Niestety nie daje to rady rozpuścić tego nagaru. E, fakt, jest poprawa, katalizator jest w jakimś tam stopniu odetkany, no ale niestety ten specyfik nie zastąpi wymiany katalizatora lub płukania katalizatora. Jak macie taką możliwość, wymieńcie lub wypłuczcie katalizator. Także z mojej strony to tyle. Widzimy się już niedługo. Widzimy się, słyszymy się raczej w odcinku na temat teorii, w którym opowiem wam dlaczego, dlaczego zdecydowałem się wyczyścić katalizator, dlaczego nie wziąłem się za wymianę sondy i za wymianę innych gratów. Także na ten temat porozmawiamy sobie w odcinku teoria. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się cieplutko. Hej! A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo kropka p l i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.